Prawdopodobnie gdyby nie Nissan Qashqai, to aktualnie rynek motoryzacyjny nie wyglądałby tak, jak teraz wygląda. To właśnie ten samochód po swoim debiucie spopularyzował segment tak zwanych crossoverów, które wcześniej na rynku praktycznie nie były dostępne. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprzedaży jest już trzecia generacja tego modelu, a samochód, który stoi obok mnie, to wersja po mocnym liftingu, który nastąpił w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kilka miesięcy temu. W ramach tego liftingu zmieniło się trochę rzeczy pod kątem stylistyki, ale co najistotniejsze, zmieniło się również sporo pod kątem jezdnym. Co dokładnie się zmieniło? Jaki jest nowy Nissan Qashqai? Tego dowiecie się, oglądając ten test. Pomimo wielu zmian, które zostały wprowadzone w ramach faceliftingu, to patrząc na ten samochód, patrząc na tą bryłę, od razu widać, że jest to wciąż ten sam Nissan Qashqai. Ale co dokładnie zmieniło się w ramach tego odświeżenia?
Zmiany w Nissanie Qashqai najłatwiej zobrazować, porównując wersję przed i po liftingu. Tak się złożyło, że odbierając Nissana Qashqai do testu, udało mi się ustawić dwa auta do porównania. To, co od razu widać, to to, że nowy Qashqai zyskał dużo charakteru. Bardzo mocno zmienił się pas przedni, który teraz zyskał więcej nowoczesnych i wyraźnych kształtów. To, na co warto zwrócić uwagę, to nowy wzór lamp oraz zupełnie nowa stylistyka grilla. Z tyłu zmiany są już tylko kosmetyczne, ale i tak zdecydowanie poprawiają prezencję tego auta. Możemy tu zauważyć tak samo jak z przodu, nowe lampy i nowy wzór zderzaka. Nissan Qashqai aktualnie mocno wyróżnia się na tle pozostałej oferty modelowej tego producenta. Wprowadza nową, świeżą stylistykę, która mi osobiście bardzo odpowiada.
W ramach faceliftingu zmieniło się również bardzo dużo rzeczy wewnątrz tego samochodu. A co dokładnie? O tym opowiem Wam z offa.
Przede wszystkim całokształt wnętrza tego auta wygląda, jakby między przedliftem a poliftem zmieniła się również klasa samochodu. Całość sprawia wrażenie porządnie wykonanej i osobiście uważam, że niektóre modele marek premium mogłyby się uczyć od Nissana. Oczywiście w tym przypadku jest to również zasługa bardzo bogatego wyposażenia egzemplarza, ale wierzę, że również w tańszych odmianach Qashqai prezentuje się bardzo dobrze. To, co może zwrócić uwagę, to nowy system inforozrywki, który teraz został wyposażony w większy ekran o zdecydowanie lepszej jakości obrazu. Jest on czytelny i responsywny. To, za co bardzo doceniam Nissana, to to, że w tym samochodzie wciąż pozostał klasyczny panel do sterowania klimatyzacją, a sam system inforozrywki również posiada kilka fizycznych przycisków. Kokpit z perspektywy kierowcy sprawia bardzo dobre wrażenie. Zdaje się nieco go otulać, a całość została ergonomicznie rozplanowana. A jeżeli już o ergonomii mowa, to za kierownicą idealną pozycję dla siebie znajdzie praktycznie każdy. Możliwość regulacji zarówno fotela, jak i kolumny kierowniczej jest dość rozbudowana. W drugim rzędzie siedzeń sam za sobą również bez problemu mogę usiąść, zarówno nad głową, jak i przed kolanami, Wciąż pozostaje zapas miejsca. Bagażnik na pierwszy rzut oka, jak na gabaryty samochodu, nie wydaje się być duży, jednak ma on pojemność pięciuset czterech litrów. Moją uwagę zwróciło tutaj profilowanie bocznych ścian, dzięki któremu Qashqai na pewno zyskał kilka dodatkowych litrów pojemności bagażnika. W momencie nagrywania tego testu Nissan Qashqai dostępny jest z trzema jednostkami napędowymi. Dysponują one mocą w zakresie od stu czterdziestu do stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Dwie pierwsze jednostki to miękkie hybrydy o mocach sto czterdzieści oraz sto pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Na szczycie tabeli znajduje się natomiast ciekawy układ hybrydowy. Generuje on sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, a moc na koła przekazywana jest wyłącznie przez silnik elektryczny. Jednostka spalinowa w tej odmianie służy wyłącznie jako generator prądu.
Samochód, który dzisiaj Wam prezentuję, jest to ta środkowa odmiana, stupięćdziesięcioośmiokonna. I ten samochód jeździ naprawdę bardzo przyjemnie. Uważam, że jest to optymalna moc do tego samochodu. Pomimo tego, że według danych katalogowych samochód ten pierwszą setkę osiąga w nieco ponad dziewięć sekund, dokładnie w dziewięć i dwie dziesiąte, to mimo wszystko ten samochód zapewnia bardzo fajne odczucia z jazdy, bardzo przyjemnie przyspiesza i nie odczuwam w nim zupełnie braku mocy. Zadowalającą dynamikę jednostka ta zapewnia nie tylko w mieście, ale również w trasie. Dodatkowo układ ten jest sprzężony, współpracuje z automatyczną skrzynią biegów X-Tronic, która działa płynnie, fajnie reaguje na pedał gazu i to wszystko sprawia, że tym samochodem jeździ się naprawdę bardzo przyjemnie, niezależnie od warunków. Jedynym moim zastrzeżeniem do tego układu napędowego może być dosyć wysokie spalanie. Ten samochód jest dopiero na etapie dotarcia, więc być może to spalanie zejdzie wraz z czasem użytkowania, natomiast w tym momencie nie potrafię zejść z wynikiem poniżej dziewięciu litrów na sto kilometrów. Oczywiście przy jeździe miejskiej w trasie udaje mi się zejść do około ośmiu, może zahaczyć o siedem, dziewięć, ale to już wymaga naprawdę postarania się, przyłożenia się do tej ekonomicznej jazdy. W moim odczuciu są to bardzo wysokie wartości, ale z drugiej strony samochody tej klasy przyzwyczaiły mnie już do tego, że niestety te auta palą po prostu jak smok i to w zasadzie niezależnie od tego, jakiej marki testowałem samochód typu crossover. Bardzo pozytywnie Qashqai zaskoczył mnie pod kątem jezdnym. Wyczuwam tutaj duży skok w odniesieniu do wersji przedliftowej. Przede wszystkim ten samochód daje taki Pozwolę sobie użyć tego słowa feeling marki premium. Naprawdę tym autem jeździ się bardzo przyjemnie. To, co zwraca moją uwagę na samym starcie, to, co zwróciło moją uwagę od samego początku, to to, że ten samochód został bardzo dobrze wygłuszony. Jest to potężna różnica względem tego, co mieliśmy w wersji przedliftowej. Tamten samochód był nieco głośnawy. Tutaj jest zdecydowanie ciszej podczas jazdy i jeżeli tylko leci w tym aucie jakakolwiek muzyka, to w zasadzie do naszych uszu nie docierają żadne szumy z zewnątrz. Dodatkowo konstrukcja Nissana Qashqai sprawia wrażenie bycia taką dosyć sztywną, zwartą. Dzięki temu tym samochodem jeździ się bardzo pewnie. Nie kładzie się na zakrętach i nawet przy wyższych prędkościach zapewnia dużą stabilność. Dodatkowo układ kierowniczy, który dobrze oddaje to, co się dzieje z kołami podczas jazdy i zapewnia fajną precyzję prowadzenia. I pomimo tej sztywności i zwartości, o której wspomniałem, w tym aucie wciąż jest bardzo komfortowo. Dobrze wybiera nierówności i zapewnia wysoki komfort podróżowania. Uogólniając, Nissan Qashqai po liftingu jest według mnie bardzo udaną konstrukcją. Widzę tutaj taką tendencję do, w zasadzie może nie tendencję, tylko aspirację do konkurowania z samochodami klas wyższych. Kiedy tylko wsiadłem do tego samochodu po raz pierwszy i przejechałem nim pierwsze kilkaset metrów, pierwsze kilka kilometrów, to moje pierwsze wrażenia z jazdy z tego auta były takie, że to ten samochód jeździ trochę jak właśnie marki premium sprzed kilku lat. A to uważam, że jest bardzo duża pochwała dla auta tej marki. W Nissanie Qashqai aktualnie dostępnych jest bardzo dużo systemów wspierających kierowcę podczas jazdy. Niektóre z nich są to opcje wymagane po prostu przez Unię Europejską, a inne są to dodatkowe wymysły tego producenta. Część z nich działa naprawdę świetnie. I wiem, że tego wymaga prawo, ale niektóre z tych systemów w mojej opinii zamiast zwiększać bezpieczeństwo, mogą wpływać na nie negatywnie, dlatego że reagują bardzo nerwowo. Fakt, że tych systemów jest tutaj tak dużo, uważam, że można traktować jako plus, natomiast chciałbym, żeby możliwość włączania lub wyłączania albo po prostu zmieniania sposobu ich pracy była bardziej dostępna. Już przed liftingiem trzecia generacja Nissana Qashqai była bardzo udaną konstrukcją, natomiast w ramach liftingu zmieniło się tyle rzeczy, że ten samochód, mimo tego, że wcześniej był już bardzo dobry, teraz stał się jeszcze lepszy. To, co się zmieniło, to przede wszystkim nowa stylistyka, trochę więcej rozwiązań technologicznych, ale to, co bardzo zwraca moją uwagę, to zdecydowanie poprawione wygłuszenie i odczucia z jazdy. Odczucia z jazdy, które w tym momencie bardzo zbliżają się do samochodów klasy premium. Prawdopodobnie gdybym w tym momencie szukał dla siebie crossovera tej klasy, to Nissan Qashqai byłby jednym z tych samochodów, które szczególnie mocno brałbym pod uwagę. I to pomimo tego, że wydawałoby się, że to jest zupełnie zwyczajny samochód, ale mi w pamięci zostanie na długo. A jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym samochodzie, odwiedźcie salony Nissan Japan Motors oraz stronę internetową w w w kropka nissan kropka japan motors kropka p l.